Pokonał mnie dziś jakiś noob i jego słaby Pokemon. Dobra, to tak, skoro jestem już detektywem i graliśmy już w Pokemon Quest w ostatnim odcinku, to zagrajmy też i dzisiaj. Muszę się tylko zmniejszyć. No i chyba taki mały wystarczy, nie muszę być jakichś gigantycznych rozmiarów na tym dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, co my tu mamy. Poliwag na 49 poziomie, no spoko. 34 tysiące to jest poziom mocy, także jedziemy z tematem. I tutaj Bulk Up wchodzi, to jest ten team mój niepokonany. Charizard z Fire Punchem, jeszcze trujące żądło Beedrilla. I tutaj naprawdę te Pokemony są potężne. Na tych pierwszych poziomach, kiedy są właśnie te pierwsze Pokemony, nawet nie zawsze musimy atakować naszymi specjalnymi ciosami. Ważne jest to, żeby te Pokemony same atakowały i radziły sobie właśnie tutaj z przeciwnikami. Trujące żądło można użyć na tych kolejnych albo jakieś inne specjalne ciosy. Jednak pamiętajmy, że Bulk Up tutaj wchodzić powinien zawsze, ponieważ zawsze on boostuje naszą obronę i zawsze nam boostuje nasz atak, dlatego warto go użyć na naszej drużynie, żeby po prostu te statystyki każdego z naszych Pokemonów podnieść jak najwyżej. I tutaj Koffingi i Weezingi zostają pokonane. Bulk Upa sobie odnowimy. I jak tutaj Charizard doszedł już, no to strzelamy też z trującego żądła z tej pięści. Machamp to naparza tą swoją łapą z całej siły. Trujące żądło jeszcze raz. Fire Punch. I zobaczymy, czy dzisiaj właśnie wpadnie nam Shiny, bo to będą znowu dwie szanse na spotkanie Pokemona. Dzisiaj już jednego mieliśmy dziko, który tutaj przybył do naszej wioski, do naszego obozu, ale ciekaw jestem, czy jutro będzie jakiś nowy Pokemon, czy też znowu jakiś Pokemon, którego już mamy. Nowy Pokemon, mam na myśli tutaj Shiny, którego fajnie by było przygarnąć do naszej drużyny. Wtedy można by takiego Shiny na przykład właśnie wsadzić do teamu. Oj, Charizard, coś ty odwalił. W poprzednim odcinku ci nie najlepiej szło, dzisiaj tak samo. Machamp tutaj też odpadł. Tutaj ta ognista pięść, tutaj Beedrill się odrodzi, może tym żądłem zaatakuje. No, ale Machampa teraz mi pokonali. Pokonali mi Machampa, co się dzieje, no? Beedrill, dawaj tym żądłem atakuj, ty Charizard, ty... O nie! Tutaj zabili mi Beedrilla i tego. No to Machamp szybko ten Bulk Up niech wejdzie chociaż. Ten Vileplume jest solidny, co on taki mocny? Patrzcie, na hita mi zdjął Beedrilla. Chyba muszę się orientować, tak coś czuję.
O, nie zdążyłem się nawet orientować. Pokonali mi wszystkie moje Pokemony. I co teraz? No nic, poddajemy się po prostu, bo nie opłaca się nic więcej robić w tej kwestii. No cóż. Pokonał mnie dziś jakiś noob i jego słaby Pokemon. Dobra, podnosimy poprzeczkę, 35 tysięcy. No nie wiem, no. Napiszcie w komentarzu, które fałszowane melodie są waszymi ulubionymi. My wchodzimy z Bulk Upem na początek. Tutaj Beedrill, trujące żądło, Charizard, ognista pięść i wszystkich rozwalamy. Jeszcze Bulk Up wszedł ładnie na początek. No i idealnie! Jakby tak samo poszło z tymi poprzednimi, no to by było łatwiej. Ach, ten Beedrill, po co on w to drzewo trafił? Po co on w to drzewo trafił? Zamiast tutaj atakować, no to ten drzewo rozwala. Dobra, Machamp, dawaj tego Bulk Upa, bo tutaj nam się skończył. Fire Punch, jedziesz, Czarku. Świetnie. Świetnie ci poszło, gratulacje. Bulk Up, Fire Punch jeszcze raz. A to jest fajny pojedynek. Teraz Beedrill kontra Beedrill. No nie wierzę, no. Trujące żądło, Fire Punch, Bulk Up. Co tu jeszcze dać? No tego Fire Puncha damy oczywiście. Poison Sting, czyli trujące żądło. Bulk Upa zaraz odnowimy. Trujące żądło ponownie wkracza do akcji i Fire Punch. Tu Butterfree został zgrillowany. To jest motylek na grillu. I już go nie ma. Naszym bossem jest tutaj, jak widzicie, Venusaur. No to Bulk Upa już mamy. Och! Po co tego Fire Puncha użyłeś, Charizard? Po co tego Fire Puncha użyłeś? Wtedy. Trzeba używać na Pokemonie, a nie na drzewo. A tu nie powinno być problemu, bo to roślinne Pokemony to zejdą tak rachciach. A ten Venusaur ma Petal Blizzard, tak? Tak mi się wydaje, bo to ma te różowe liście dookoła niego. A ty, Machamp, dawaj tego Bulk Upa, bo bez wzmocnienia to aż takich potężnych obrażeń my nie zadajemy. Także żądło, Fire Punch, wow, 61 tysięcy punktów aż zadał ten Fire Punch. To jest dobry cios. Jak taki critical hit siądzie, no to jest po prostu kozacko.
I mamy pokonanego kolejnego Pokemona. Czy będzie jakiś złoty kamień? Niestety nie. Niestety nie, no ale jakieś tam bonusy i owoce do naszych zup, składniki przydadzą się. Przypominam, że na mojej stronie hikomikos.pl dodałem różnego rodzaju przepisy. Znajdziecie je w zakładce Pokemon Quest poradnik. Tam są również kalkulatory do statystyk IV Pokemonów, także polecam. Dobra, teraz nasze trudne zadanie, bo tutaj jest boss legenda do pokonania. Legenda, która jest ostatnim Pokemonem. A teraz dodatkowo mamy trudniejsze Pokemony do zbicia. I tutaj nie wiem, czy Fire Punch, Charizarda i Trujące Żądło Beedrilla dadzą sobie radę z tymi Pokemonami. Tutaj jest Golem i Alakazam. Bulk Upa odnowimy i wszystkie ciosy ładnie wchodzą, ale tak bardzo powoli zadają je. No i cyk, jeszcze Bulk Upa odnawiamy, żeby tam potem nie było. O, trafiliśmy ten legendarny kamień, którego dobrze by było złapać. Dobra, Bulk Upa też trzeba odnowić. Trujące żądło. Dajesz, dajesz. Ta hydropompa jest mocna, powiem wam. Czasem potrafi tyle obrażeń zadać, dobrze trafiona, że to jest masakra. No, ale mi odepchnął Charizarda. W ogóle ten Charizard wtedy ten atak pięścią nie dosięgnął do niego. Tu jeszcze lodowy promień słyszę. Po głosie. Trzeba dać boosta od Machampa. No nie, trzy legendarne ptaki. Moltres, Zapdos, Articuno. No bardzo sprawiedliwie. Trzy legendy kontra trzy zwykłe Pokemony. Dziękuję bardzo. Jeszcze tutaj Machamp sparaliżowany. Nie może użyć swojego Bulk Upa, który by się teraz przydał, żeby właśnie odnowić ten atak. No i pokonali mi Charizarda i pokonali mi Machampa i nie zdążę już uciec, bo tutaj jest Beedrill sparaliżowany i pokonany.
A takie fajne dropy. Tutaj ten kamień, dodatkowy składnik do właśnie Mew i Mewtwo. Właśnie Mew i Mewtwo może być przywołany dzięki temu składnikowi. To jest taki legendarny składnik. A teraz, no ile jeszcze się te zupy? A no tak, jeszcze jedna runda. Jeszcze jedna runda i nam się te zupy przygotują. Ciekaw jestem, jakie Pokemony przyjdą jej skosztować. Czy będzie jakiś fajny Pokemon, czy będzie jakiś shiny. Dzisiaj się tego dowiemy. Już za momencik właściwie. Tutaj szybko rozprawka z tymi Pokemonami. Tym razem jest to Alakazam i Butterfree. Dawaj Fire Puncha, żądło. Przypominam, że gra Pokemon Quest jest za darmo do pobrania na telefon, tak samo na konsolę Nintendo Switch. Kabutops i Venusaur, ok. Może być. Nie narzekam. Trujące żądło. Fire Punch. Falkapa mamy jeszcze do połowy, to nie. Ale wchodzą te ciosy, no bez kitu. Chyba zmienię ten team, jak tutaj nie pójdzie im za bardzo dobrze, to będę musiał zmienić team i w następnym odcinku przygotować jakąś lepszą drużynę i jakieś lepsze ataki. No i znowu Moltres, Zapdos, Articuno. Jak my to mamy walczyć z legendami? Widzicie to? Uciekajcie. Jak się uciekało? Tak się uciekało, tak? Najlepiej by było, gdyby się jakąś legendę najpierw pokonało, co nie? I wtedy jest mniej tych potem legend do walki z nimi. No ale to widzicie, nie zawsze się tak da. Nie zawsze się tak da, ale już Zapdosa wyeliminowaliśmy z tej rozgrywki. Teraz jeszcze jakby tego Moltresa, bo on strasznie parzy. Ten ogień, jak się w niego wejdzie, to potrafi zabić. Potrafi zabić i naprawdę nie jest ciekawie. Dawaj, dawaj, dawaj. 2 minuty 19 sekund. To chyba niezbyt wiele czasu. Zwłaszcza, że ostatni będzie legendarny Pokemon do pokonania. Dobra, nie ma go. Kto jest naszym bossem? Jest to Mew. Mew, mityczny, legendarny Pokemon. Jedziemy. Minuta 50 to dość mało.
Mamy jeszcze tego Bulk Upa. Jestem ciekaw, jaki będzie miał atak specjalny, bo legendarne Pokemony często zadają jakieś takie większe obrażenia. A z tym wirem, który on tu ma, to chyba jakoś wiele nam... O nie, patrzcie, zamroził mi Beedrilla. Przepraszam. Zamroził mi Beedrilla, no bez kitu. To ja tego Bulk Upa muszę odnowić. O nie, i Hyper Beam, hiperpromień. To jest niefajne. Jak mu się ten hiperpromień załączy, to może siekać. Widzicie? Jak sieka? Chyba teraz będzie. Nie, nie teraz, ale zrąbałem. Teraz będzie. I rozwalił mi Charizarda, bo źle wyczułem ten moment. Teraz uciekajcie! O nie, biedny Machamp. Sam tu został. Dawaj, Machamp, dawaj. Udało mu się pokonać. 45 sekund zostało tylko do końca, także było... Dawajcie specjalny. A, nie ma specjalnego, to nic. Nie ma specjalnych, nie muszą być. Wystarczy, że są te zwykłe. Dobra, zobaczmy nasze zupy, bo to było to, na co czekaliśmy. Czekaliśmy na to dość sporo. Dwie specjalne zupy. Zobaczmy, co z nich będzie. Plain Creep i Ala Cube. I Pokemon, który do nas przyszedł, to Eevee. Czy będzie shiny, czy też nie? Ach, zwykła forma. Na którym poziomie? Na 75. To nie tak źle. Dwa ataki ma. Dobra, zobaczmy drugą zupkę. Też będzie taka sama. Taka sama, bo robiłem dwie takie same specjalne. I Farfetch'd. Farfetch'dów już nie lubię, no. Tyle Farfetch'dów mam i chyba dwa shiny. Ten jest zwykły na 98 poziomie. To bardzo mocny. I dwa ataki ma. No, liczyłem na coś więcej, szczerze powiedziawszy. Tutaj aż Mewtwo przyszedł przywitać się z tym Farfetch'dem nowym. <laughs> Haha, to jest shiny Mewtwo w ogóle, ale się wtedy cieszyłem, że ja go trafiłem. Możecie zobaczyć inne filmiki z serii Pokemon Quest na moim kanale, a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, na razie, cześć!